To hide before Danny finds me like this.
Sztuka czy wielosztuki? Oto jest pytanie.
Ale oczywiście, że wielosztuki, no będzie taniej.
Czekolada Milka dwie sztuki za pięć złotych i hit tygodnia. Kawa Lavazza za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Żabka. Blisko, szybko, wygodnie.
To pan Żołądek. Rozdrażniony żołądek, bo ma zgagę i niestrawność. Pan Żołądek potrzebuje Rennie, który szybko zamienia nadmiar kwasów w wodę i substancje naturalne. Jak? Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Choinka rozebrana? Rozebrana. Mhm. Jajeczka są? Są.
Ale poświęcone?
Poświęcone.
No.
Patrz dalej. Słoninka dla sikorek jest? Jest. Kwiaty na Dzień Kobiet są? Są. Marzanna utopiona? Utopiona. O, właśnie popcorn jest? Aha, jest człowieku, o wszystkim pomyślałem.
No to co? Do wypożyczalni.
Czekaj, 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 czekaj. O fladze na pierwszego maja zapomniałem!
Przygotuj się na dłuższe posiedzenie przed telewizorem. Do maja oglądaj filmy za darmo w Funpaku H D. Zapraszamy do salonów T P i Orange.
Telekomunikacja Polska.
Litr benzyny kosztuje trzy złote. Dlaczego płacisz prawie dwa razy więcej? Słuchaj jutro w Faktach R M F F M.
Papier rumiankowy Regina. Super wytrzymały. Teraz trzy miękkie warstwy. Miękki, pachnący, super wytrzymały.
A Pawlakowa gdzie?
A wzięło ją coś.
Taż to ona nie wie, że gdyby cerutin brała, to by się może nie pochorowała?
Na zdrowie. Cerutin!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Orłowski i Klekot przylecieli zwabieni promocjami. Zostali na dłużej.
Klekot, skąd ty wytrzasnąłeś tę cenę?
Z Polomarketu właśnie przed chwilą spadła!
Polomarket, mój ulubiony.
Do zobaczenia na zakupach!